Codzienna dawka żużla. Tai Woffinden wraca do gry? Brytyjczyk zapowiedział powrót szybciej niż się spodziewano. Po koszmarnym wypadku podczas sparingu Stali Rzeszów z Wilkami Krosno wielu fanów zastanawiało się, czy Woffy w ogóle wróci do zdrowia, a co dopiero na tor. Ale Tai nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Słuchaj Paweł, myślałem, że wrócę na finał, ale chyba muszę wrócić wcześniej. Szykuj się, że koniec lipca, początek sierpnia wskakuje do składu, powiedział menadżerowi Stali Pawłowi Piskorzowi sam zawodnik. Ten telefon zmienił wszystko. Woffinden to prawdziwy wojownik. Trzykrotny mistrz świata nie zamierza kończyć kariery w taki sposób. Ma jasny cel: pomóc Rzeszowowi w walce o awans do Ekstraligi. To jest człowiek ze stali. Niesamowity przykład, jak ważny jest mental i siła głowy przy takich kontuzjach, dodał Piskorz na antenie Motowizji. Wow, nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Serducho się raduje, jak się słucha takich informacji. Jedno słowo nasuwa mi się na język. Podziw. Tai, jesteś przekotem. We wtorek w Rzeszowie rozegrano zaległy turniej eliminacji do indywidualnych mistrzostw Polski Challenge i emocji nie brakowało. Choć tor wyglądał na mocno ubity i nie zapowiadał spektakularnych ścigań, zawodnicy zafundowali kibicom świetne widowisko z mijankami i twardą walką o każdy punkt. Najlepszy okazał się Jakub Jamróg, który zdobył trzynaście punktów i zajął pierwsze miejsce. Awans do zawodów w Pile dziesiątego maja wywalczyli także Marcin Nowak, Mateusz Cierniak i Paweł Przedpełski. To właśnie ta czwórka zgarnęła ostatnie bilety do I M P Challenge. Teraz wszyscy kierujemy wzrok na Piłę, gdzie już dziesiątego maja poznamy tych, którzy powalczą o medale indywidualnych mistrzostw Polski. Miał być jednym z liderów ekipy z Grodu Kraka i wystąpić z numerem jedenaście w inauguracyjnym meczu Krajowej Ligi Żużlowej. Tymczasem w niedzielę kibice nie zobaczyli Artura Mroczki na torze. Na kilka godzin przed startem spotkania z Kolejarzem Opole zawodnik poinformował w mediach społecznościowych, że nie pojedzie z powodu nawrotu kontuzji kręgosłupa. W jego miejsce wskoczył Bartosz Szymura, który dorzucił jeden punkt z bonusem. Sytuacja zaskoczyła prezesa klubu Mikołaja Frankiewicza, który przyznał, że klubowy fizjoterapeuta nie stwierdził u Mroczki żadnego urazu, a zawodnik nie zgłosił się też na dodatkowe badania. Dwa dni później głos zabrał sam Artur Mroczka. W sobotę klub otrzymał ode mnie informację, że jestem niezdolny do jazdy. Poinformowałem o tym telefonicznie, a także w wiadomości S M S. Załączam screenshot wiadomości. Do klubu dostarczyłem również zwolnienie L cztery obowiązujące od soboty. Odcinam się od wszystkich spekulacji medialnych i pracuję na jak najszybszym powrotem na tor i do drużyny, napisał w mediach społecznościowych. No to robi się ciekawie. Jak ja to zawsze mówię, medal ma dwie strony. Jak myślicie, wyjaśnią to sobie w klubie i Artur pojedzie jeszcze w barwach Krakowa? Czy jednak klub go skreślił i pozostanie tylko echo stadionu? Dajcie znać w komentarzach.